W tym odcinku przetestujemy sobie Be Powera Midnight. Tak jak widać, on się prezentuje. Tutaj macie firmę jest to Be Power, informację, że jest to energy drink, że nie zawiera cukru, napisane, że jest Midnight. Informacja o smaku jest to czarna morwa. Skład produktu. Wartość odżywczą. Informacja, że produkt się przetwarza, żeby po wbiciu tą puszkę wyrzucić. Pojemność jest to pół litra. Kod kreskowy i datę końca świata. Teraz możemy przechodzić do otworzenia i nalania produktu. Tak jak widać się prezentuje produkt po nalaniu. Jak widać, ma on taki czerwony kolor. Teraz możemy przechodzić do przetestowania produktu. No ma to taki nietypowy, słodkawy posmak. Smakuje to bardzo podobnie do czarnego bzu. Jest to takie fajne, słodkawe. Tutaj macie cenę, jest to 3,19. A tutaj macie plusy, a do plusów można zaliczyć to, że ma nietypowy, słodkawy smak. Natomiast tutaj macie minusy, a do minusów można zaliczyć to, że odbija się po wypiciu. Teraz możemy przechodzić do podsumowania produktu. Podsumowując, produkt zasługuje na średnią, ale zasłużoną ocenę 5 na 10, ponieważ niczym mnie nie zachwycił. I na dzisiaj to koniec i pa pa!